Hejka! Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić świetną zupę na bardzo gorący dzień, czyli chłodnik. Listę produktów znajdziecie w opisie filmu. Będziemy potrzebować świeże gruntowe ogórki, które zetrzemy na tarce. Przekładamy je do dużego naczynia. Następnie bierzemy się za rzodkiewki, odcinamy liście i korzonki, a pozostałe części także tarkujemy. Niektórzy lubią chłodnik z krojonych warzyw, ale ja preferuję taki starty. Wybieramy troszeczkę szczypioru, siekamy go w drobniutko. Kolejny składnik to koperek. Nie żałujcie, ładnie pachnie i dodaje dużo aromatu. I czosnek. Żeby z łatwością obrać czosnek, dobrze go zmiażdżyć nożem i bez problemu obierzecie go. Następnie siekamy drobniusieńko lub mniej drobno, jak tam to kto umie. I doprawiamy sól, cukier i magiczny składnik, kwasek cytrynowy, żeby smak był pełny. No i oczywiście mój ulubiony pieprz. Wszystko dokładnie mieszamy i za chwilę będziemy go rozrzedzać jogurtem. Ja używam jogurtu wegańskiego, sojowego. Wy możecie użyć zwykłego jogurtu, można też użyć maślanki albo śmietany. Mamy tutaj dowolność. Dodajemy troszeczkę przygotowanej wody albo troszkę więcej. Zależy, jaką konsystencję chcecie uzyskać. Ja lubię dosyć gęsty. I chowamy go do lodówki, żeby się przegryzł. Serwujemy oczywiście z ziemniaczkami. Delicja!
Ja dzisiaj zrobiłam biały chłodnik. Większość z Was na pewno zna też chłodnik litewski z botwinką. Z łatwością go przygotujecie, gotując po prostu botwinkę wcześniej, ale w taki super gorący dzień polecam ten wspaniały chłodnik z Podlasia. Chłodnik możecie jeść od razu, jak go zrobicie, ale najlepiej smakuje, jak posiedzi 2 godziny w lodówce, przegryzie się i jest super, super zimny. Ekstra. Mam dla Was małą radę, jak zostanie Wam jakaś zielenina z chłodnika, czyli na przykład liście z rzodkiewki, trochę koperku, cokolwiek, możecie to zblendować i zrobić pesto. Jeżeli chcecie przepis na pesto, to dajcie znać w komentarzach. Może zrobimy. Jezu, już mi się jeść chce.
Mi też.
To jeszcze trzeba coś powiedzieć. <laughs>